Witajcie serdecznie, tu Emilia. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia filmiku, który powstał w ramach kartkowego YouTube Hopa. Moja kartka jest nieco inna niż te, które zwykle tworzę, a jest to kartka brama. Sama zrobiłam do niej bazę, zresztą wszystko zobaczycie na filmiku. Miejsca bigowania bazy Wam napiszę. Oczywiście to jest przykładowy format, bo można zrobić ją w zupełnie innym rozmiarze. Także zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zaczynam więc od zbigowania i złożenia bazy, a następnie postanowiłam utworzyć łuk na górze mojej kartki i do tego wykorzystuję obręcz. Możecie użyć talerz, no po prostu coś okrągłego, dzięki czemu odrysujecie sobie fajne półokrągłe zakończenie. Ważne jest, aby przedmiot, który będziecie używać, ułożyć na środku waszej bazy, aby ten łuk wyszedł ładnie symetryczny na obu częściach waszej bramy. Tak odrysowane zakończenie mojej kartki wycinam nożyczkami i nasza baza jest gotowa. Następnie przygotowuję papiery, którymi okleję całość. Będę oklejała kartkę z góry, w środku, a także od spodu. Wszystko sobie odrysowuję. Przycinam papier tak, aby każda warstwa była ciutkę mniejsza niż moja baza.
Oklejam prawie całą bazę poza spodem. Wymyśliłam sobie zamknięcie do mojej kartki, które będzie utworzone z dwóch tagów, przez które będzie przewleczona wstążka. Także najpierw jeden tag przymocuję do spodu mojej kartki, a dopiero potem zakryję go papierem. Wycięłam jeden dodatkowy tag, który umieszczam w środku mojej kartki, aby po otwarciu ładnie go było widać na jednej części bramy. Oczywiście możecie tą kartkę także okleić od środka. Ja zdecydowałam się tylko na główną część, która jest pokryta papierem, ale oczywiście te zakładki, tą bramę także można okleić. Ja już tutaj tego nie robiłam. W każdym bądź razie na pewno bardzo ładnie by to wyglądało, gdyby było oklejone. Ja natomiast w późniejszym etapie i już poza kamerką dodałam białą ramkę właśnie do mojej środkowej części kartki i zobaczycie to na końcu filmiku, kiedy prezentuję gotową pracę. A teraz najfajniejsza część, zabieram się za utworzenie kompozycji. Wymyśliłam sobie, że moja kartka będzie Miała jedną dużą kompozycję idącą od jej lewego dolnego rogu po prawy górny róg. I staram się tą kompozycję utworzyć tak, aby wyglądała jak jedna całość. Oczywiście kartka otwiera się na dwie różne strony, więc musimy to tak zaplanować, aby w pewnym momencie jedna kompozycja, ta utworzona na lewej części, się kończyła, a zaraz za nią na tej prawej części zaczynała mniejsza kompozycja. Zobaczycie, jak to wszystko fajnie powstało. Mam tutaj dużo elementów wyciętych z papierów blusz z Lemoncraft. Są to piękne, kwiatowe kompozycje, już właściwie takie większe i mniejsze elementy. Dużo też liści. Mam kilka kwiatków, część jest papierowych, część z foamiranu, małe kawałki koronki, a także delikatne elementy tekturkowe. Oczywiście później będzie też nam potrzebna wstążka, właśnie po to, aby utworzyć to nasze zamknięcie kartki. Także zapraszam Was teraz serdecznie do obejrzenia, jak ta kompozycja powstawała. Raczej tutaj nie przecinałam tego filmiku, abyście mogli właśnie zobaczyć całość i mam nadzieję, że zainspiruje Was ona do stworzenia czegoś bardzo podobnego. Linki do produktów znajdziecie w opisie filmiku. Znajdziecie tam także całą listę uczestników. Zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w hopie. Jest mnóstwo fantastycznych filmików do obejrzenia, bardzo fajne projektantki. Oczywiście są też nagrody, także mam nadzieję, że się dołączycie. Wszystkie moje kwiatki, a także liście wycięte z wykrojników powstały z wykrojników Lady E Design, które także są nagrodą w hopie.
Zbliżam się już do końca tworzenia mojej kartki. Tak jak wspominałam wcześniej, przekładam wstążeczkę, która będzie fajnym jej zamknięciem. I jak widzicie, przygotowałam już sobie elementy, aby dodać więcej tekstury do mojej pracy. Mam mikrokulki, mam brokat przezroczysty, brokat taki lekko złoty i te elementy przykleję na gel medium, ale bez problemu możecie użyć tutaj Clay Magic. Jest potrzebny klej, który będzie wysychał przezroczysto i następnie jeszcze dodam chlapnięcia farbami. Jeśli chodzi o chlapnięcia, ja zdecydowałam się na białą i czarną farbę akrylową tym razem. Oczywiście z czarną farbą trzeba bardzo uważać. Najpierw lepiej poćwiczyć troszkę poza pracą. Te kroki też bez problemu można ominąć. Ja akurat lubię, to daje takie fajne, artystyczne wykończenie naszego projektu, także zachęcam Was do próbowania. To już wszystko ode mnie dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba, a także moja kartka. Ja osobiście jestem zachwycona, bardzo fajnie to wyszło i zachęcam Was do zrobienia czegoś podobnego. Bardzo fajnie się tą pracę tworzyło i efekt jest niesamowity. Dziękuję Wam serdecznie za odwiedziny. Zobaczcie w opisie, kogo odwiedzacie następnego i zapraszam do udziału w naszym hopie. Dzięki serdeczne, życzę Wam miłego, kreatywnego dnia. Pa!